Jedna z naszych najlepszych fabryk eksportowych, zakłady samochodowe Jelcz pod Wrocławiem. Co roku sprzedajemy za granicę kilkaset autobusów dla komunikacji międzymiastowej. Ta załoga ma wśród klientów takie zaufanie, że odbiorcy Jelczów sami rezygnują z kontroli standardu międzynarodowego. Nie mniejszym powodzeniem cieszą się samochody strażackie. Ostatnio przecież w świecie moda na armatki wodne. Nie ma jednak sukcesów eksportowych bez unowocześniania fabryk, bez kosztownych nieraz inwestycji. Wąskim gardłem naszego przemysłu spożywczego był zawsze problem opakowań. Mamy stal, huty, blachę i wieczny brak zwykłych puszek do konserw. Za kilkaset tysięcy dolarów zakupiono więc za granicą automatyczną linię produkcyjną dla gdańskiej blaszanki. Teraz już niech się nasze rzeźnie i przetwórnie starają, aby było czym wypełnić te setki milionów puszek.